Drodzy bracia i siostry, jeśli szukacie ochrony dla swoich dzieci, rodziny i rodziców, ta modlitwa jest dla was. Matka Boża, nasza najukochańsza orędowniczka, zawsze wysłuchuje tych, którzy zwracają się do niej z wiarą i pokorą. Odmówcie tę modlitwę do końca, a łaska ochrony spłynie na was i waszych bliskich. Nie zapomnijcie zostawić polubienia i zasubskrybować kanał, aby ta potężna modlitwa mogła dotrzeć do tych, którzy jej najbardziej potrzebują. Niech błogosławieństwo Maryi otoczy was światłem i pokojem. Święta Mary Jo, Matko Boża, nasza najczulsza opiekunko, która z miłością przygarniasz wszystkie swoje dzieci. Przychodzimy do Ciebie dziś z ufnością, prosząc o Twoją matczyną ochronę. Otocz swoją niebieską płaszczem nasze dzieci, aby były chronione od wszelkiego zła, od pokus, od fałszywych przyjaciół, od niebezpieczeństw, które mogą czyhać na ich drodze. Niech Twoja matczyna miłość będzie ich tarczą, aby nigdy nie zbłądziły, aby zawsze kroczyły ścieżką światła, prawdy i Bożej mądrości. Mary Jo, Ty, która znałaś troski matki, zrozum nasze serca, które drżą o bliskich. Weź w swoje ręce naszą rodzinę. Błogosław naszym rodzicom, którzy dali nam życie, którzy nas wychowali i otoczyli miłością. Daj im siłę w chwilach słabości, pocieszenie w chwilach smutku i zdrowie, aby mogli cieszyć się owocami swojej dobroci. O Mary Jo, błagamy Cię również o ochronę naszych domów. Niech złe moce nie znajdą w nich miejsca. Niech Twoja obecność napełnia nasze ściany pokojem, a Twoja modlitwa przynosi harmonię i miłość. Broń nas przed chorobami, przed nieszczęściem, przed troskami, które mogą zakłócić naszą wiarę. Nie pozwól, by lęk przeniknął nasze serca, ale napełnij nas niezachwianą ufnością w Bożą opatrzność. Matko Najświętsza, która w Fatimie, Lourdes i Guadalupe objawiłaś się, by przynieść ludziom nadzieję. Spójrz dziś na nas łaskawym wzrokiem. Weź pod swą opiekę każdą matkę, każdego ojca, każde dziecko, każdego, kto woła do Ciebie w modlitwie. Niech Twoja obecność będzie dla nas latarnią w chwilach ciemności, a Twoje ręce niech prowadzą nas do Twego Syna, Jezusa Chrystusa. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna. Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Pani nasza, orędowniczko nasza, Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj. Synowi swojemu nas polecaj. Swojemu Synowi nas oddawaj. Święta Mary Jo, Matko Boga Najwyższego, nasza czuła i miłosierna orędowniczko, która nigdy nie opuszczasz tych, którzy do Ciebie wołają. Przychodzimy dziś do Ciebie z pokornymi sercami, prosząc o Twoje błogosławieństwo, o obfitość i dostatek w naszym życiu. Mary Jo, Ty, która znasz troski ludzi, która widziałaś trud codziennego życia, która w Kanie Galilejskiej uprosiłaś Syna, by przemienił wodę w wino. Błagamy Cię teraz. Przemień nasze niedostatki w pełnię błogosławieństw. Niech nasze domy napełnią się dobrobytem. Niech nasza praca przynosi owoce. Niech nasze stoły nigdy nie będą puste. Ty, która troszczysz się o swoje dzieci, uproś nam u Boga życie bez lęku o jutro. Niech każdy, kto modli się tą modlitwą, zazna dostatku i pomyślności. Niech żaden ojciec i żadna matka nie martwi się o chleb dla swoich dzieci. Niech nasze rodziny cieszą się błogosławieństwem, które pozwoli nam żyć w pokoju, w dobrobycie i radości. Mary Jo, Królowo Nieba, uproś nam mądrość w zarządzaniu naszymi dobrami, siłę do pracy i wytrwałość w dążeniu do celów. Niech otwierają się przed nami nowe drzwi. Niech spotykamy ludzi, którzy pomogą nam wzrastać. Niech nasze ręce nigdy nie będą puste, lecz zawsze gotowe do dawania i pomagania innym. O Mary Jo, spraw, by nasza ziemia rodziła obfite plony, by nasze biznesy i przedsięwzięcia kwitły, by nasze wysiłki były nagradzane, byśmy mogli dzielić się bogactwem z potrzebującymi. Błogosław nasze inwestycje. Prowadź nasze decyzje finansowe. Chroń nas przed nieuczciwością, przed stratą i przeciwnościami losu. Matko Najświętsza, spraw, by w naszym domu panowała radość. Byśmy nie tylko mieli bogactwo materialne, ale także serce pełne wdzięczności i pokoju. Niech każdy posiłek spożywamy z wdzięcznością. Każdy dzień zaczynamy z nadzieją, a każdą noc kończymy spokojnym snem. Świadomi, że jesteś przy nas. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna. Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Twojej opiece powierzamy nasze domy, nasze finanse, nasze marzenia i nadzieje.
Niech Twoja łaska przyniesie nam życie w obfitości. Niech Twoja ręka prowadzi nas do pomyślności. Abyśmy nigdy nie cierpieli niedostatku, lecz żyli w radości i dostatku, chwaląc Boga za Jego nieskończoną dobroć. Najświętsza Mary Jo, Matko naszego Zbawiciela, Ty, która jesteś pełna łaski i miłosierdzia, przychodzimy do Ciebie z ufnością, prosząc o błogosławieństwo w naszym życiu, o dostatek i obfitość w każdym jego aspekcie. Mary Jo, Ty, która troszczyłaś się o swojego syna, która nigdy nie pozwoliła, by zabrakło mu niczego, otocz swoją matczyną opieką także nas. Spraw, aby nasze domy były pełne ciepła, nasze serca pełne pokoju, a nasze stoły zawsze zastawione obfitością. Niech każdy posiłek, który spożywamy, będzie znakiem Twojej łaski. Niech nigdy nie zabraknie nam chleba, a nasze rodziny nie zaznają głodu ani niedostatku. O Mary Jo, Ty, która widziałaś cuda Bożej hojności, uproś nam u Syna obfitość błogosławieństw. Niech nasza praca przynosi godziwe owoce. Niech każdy wysiłek zostanie nagrodzony. Niech drzwi dobrobytu otworzą się przed nami. Wspieraj nas w chwilach trudności. Daj nam siłę do pokonywania przeszkód. Cierpliwość, by czekać na Boże dary. I mądrość, by nimi dobrze zarządzać. Matko Najświętsza, która wstawiasz się za nami przed tronem Boga, uproś nam nie tylko bogactwo materialne, ale także duchową harmonię i wdzięczność. Abyśmy zawsze pamiętali, że prawdziwa obfitość pochodzi od Boga i że każdy dar, który otrzymujemy, jest znakiem Jego miłości. O Pani nasza, prowadź nas do ścieżek sukcesu i pomyślności. Chroń nasze finanse. Błogosław nasze przedsięwzięcia. Pomagaj nam w podejmowaniu właściwych decyzji. Niech nasze ręce nigdy nie będą puste, lecz zawsze gotowe do pracy i dzielenia się z innymi. Daj nam serca otwarte na pomoc potrzebującym, abyśmy z wdzięcznością przekazywali dobro, które otrzymujemy od Ciebie i Twojego Syna. Mary Jo, Królowo Niebios, niech każdy, kto odmawia tę modlitwę, zazna bogactwa duchowego i materialnego. Niech nasze domy będą miejscem radości i pokoju. Niech nasze życie płynie w harmonii i szczęściu.
Niech wszelkie trudności zostaną pokonane, a każda przeszkoda zamieni się w nową szansę. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Twojej opiece powierzamy naszą przyszłość, nasze marzenia i naszą drogę do dobrobytu. Bądź z nami w każdej chwili, w chwilach radości i w chwilach prób. Niech Twoja łaska obficie na nas spływa. Niech nasze życie będzie wypełnione dostatkiem, a nasze serca przepełnione wdzięcznością za Twoją matczyną miłość. Amen. Jeśli pragniecie, aby ta modlitwa przyniosła wam prawdziwe błogosławieństwo, odmawiajcie ją przez siedem dni z rzędu. Siedem to święta liczba, pełna duchowej mocy i Bożej doskonałości. To właśnie przez siedem dni Bóg tworzył świat, to siedem sakramentów prowadzi nas do zbawienia i to siedem dni modlitwy może otworzyć drzwi do obfitości w waszym życiu. Niech każdy, kto słucha tej modlitwy, przyjmie ją sercem pełnym wiary i ufności. Przez siedem dni trwajcie w tej modlitwie, a Maryja, nasza matka i orędowniczka, otoczy was swoją opieką i wyprosi dla was pomyślność, dostatek i pokój. Jeśli ta modlitwa była dla ciebie ważna, nie zapomnij zasubskrybować kanału Dźwięk Wiary i zostawić polubienia. Dzięki temu więcej osób odnajdzie drogę do Bożego błogosławieństwa, a nasza wspólna modlitwa stanie się jeszcze silniejsza. W tym momencie na ekranie pojawiły się dwie inne modlitwy. Wybierz jedną z nich i kontynuuj tę piękną modlitewną podróż. Niech Boża łaska i opieka Maryi zawsze będą z Tobą. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.